Dzień dobry, panie Filipie. Co panu się dziś najbardziej podobało w tym tygodniu?
Wywróciłem się
Gdzie? Na jakiej rzece pan płynął?
e, Wierzycy.
Czy to żeglarz, czy marynarz, każdy przyzna, każdy sternik, co przemierza wodne drogi, że na kursie może zdarzyć się mielizna. Nie ma strachu, jeśli wiesz, co trzeba zrobić.
Wiesz, co trzeba zrobić?
Wiesz, co trzeba zrobić.
Uwaga!
Nie załamuj się, kolego. Nie załamuj się, kolego. To mieliznę wnet opłyniesz.
A teraz mamusia, Ewa, wraca do karkówki, która, żeby się nie przypaliła.
Przechył w prawo, przechył w lewo. Mocno wiosłem i przepłyniesz.
A kogo kochasz najbardziej?
Raz, dwa,
Filipa.
Było dużo przeszkód i dużo piany.
Rozumiem. <laughs> Pian.
A tata nas tam zabrał niepotrzebnie, bo jestem wykończony.
Jak to niepotrzebnie? Nie wre... Stara Kiszewa wita Malborczyków i ludzi z Kończewic. Brawo! Panie Piotrusiu, panie Piotrusiu, jak się pan spodziewa? Czy będzie się panu podobało, czy nie? Czy ma pan jakieś takie motylki w brzuszku? Ma, nie ma pan motylków, czyli bez stresu, tak? Proszę państwa, jest to jeden z odważniejszych uczestników tego spływu, najmłodszy. Piotruś nie ma motylków w brzuchu.
Muszelki!
Mamy tutaj Paulę. Paula, niespełna sześciolatka, też jest pierwszy raz uczestnikiem. Czy pani ma motylki w brzuchu?
Nie.
Nie. Czy pani chce płynąć tym kajakiem?
Tak.
Czy pani się troszeczkę stresuje?
Y, tak.
Troszeczkę tylko, tak?
A najlepiej to po prostu dobrze wiedzieć, gdzie czekają cię przygody i emocje. Lecz ktoś powie:
Ohoho, łatwo powiedzieć.
proszę bardzo, chcesz być mądry, poznaj locję.
Mądry to zna locję.
Być mądry, poznaj locję.
I uwaga razem.
Nie załamuj się, kolego. To mieliznę wnet opłyniesz. Przechył w prawo, przechył w lewo. Mocno wiosłem i przepłyniesz. Raz, dwa, raz, dwa,
Raz, dwa i co dalej?
Pani Agatka, uczestniczka, której raz z kolei, chyba drugi czy trzeci. Co pani powie na temat tego spływu? Pogodę mamy piękną, zwłaszcza.
Mhm. No tak, y, na początku to było kiepsko, Były trudne przeszkody.
O! Tak, ale to było w pierwszym etapie. A teraz? Czy ma pani jakieś obawy?
A teraz, no tak, jak znam tą rzekę, to nie.
O. Nie. Ma pani motylki w brzuchu?
Nie.
Dobrze.
Locja mówi, po co są na wodzie znaki. Gdzie na brzegu są głębiny, gdzie płycizny, gdzie kamienie są podwodne, a gdzie wraki. Gdy znasz locję, to nie boisz się mielizny.
Nie boisz się mielizny?
Nie boisz się mielizny.
A dlaczego?
Nie załamuj się, kolego, to mieliznę wnet opłyniesz. Przechył w prawo, przechył w lewo,
Moc.
mocno wiosłem i przepłyniesz. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa.
Muszę go pomasować, żeby się odprężył.
Czy chrzestna ma motylki w brzuchu?
Motylki. Ma, trochę ma.
Trochę do góry.
Trochę ma.
Trochę ma. Trochę się stresuję, ale jestem tak podekscytowana. <laughs> Pełna wrażeń.
Jest! Brawo!
Pozdrawiam serdecznie i kocham ich za to, że wybraliśmy się razem.
Kiedy szliśmy przez Pacyfik, hej, hej, roluj go, zwiało nam z pokładu skrzynki. Taki był cholerny sztorm, hej, znowu zmyło coś, zniknął w morzu jakiś gość, hej, polisz góry tam, jaki znowu zmyło kram. Kiedy szliśmy przez Pacyfik, hej, hej, roluj go, zwiało nam z pokładu skrzynki pełne śledzia i sardynki. Taki był cholerny sztorm.
Um, mamy pełno w kajaku orzechów, jarzębiny, kwiatów i mięty oraz melisy.
Jeszcze.
Więc jestem zapakowana. Y, kapak mi przeszkadza. Y, tutaj y, jest bardzo dobra, bardzo, bardzo y, ciężka przeszkoda.
Współczuję.
I tu czekamy na tatę Jacka.
Wszystko jest dobrze. Piotruś miał przerwaną drzemkę, proszę państwa, ale myślę, że kontynuacja nastąpi za lada moment. Nie.
Właśnie, zaraz ja tu zatonę w tych orzechach.
Mhm. Dobrze, to tylko może.
Ojej. O! I przypomnę, tata siusiał do rzeczki.
Ja ten, weź. Wierzyca nie należy do najciekawszych rzek, uważam. Dla mnie jest
Ale ty mało rzek przepłynąłeś, to nie masz porównania jeszcze. <laughs>
zbyt była ponura.
Ponura.
O, a Marcel, i to jak?
To. Nie miałaś humoru po prostu.
Miałam humor. A w związku z tym, że mam męża ekstremistę, to zawsze jestem wykończona.
I to jazda.
Nigdy nie zapewnia mi relaksu.
Może ja też.
Zera kalesony oficera, sieć jeżowców, jedną żabę, kapitańską zmyło babę. Taki był cholerny sztorm, hej, znowu zmyło coś, zniknął w morzu jakiś gość. Hej, polisz góry tam, jaki znowu zmyło kram. Hej, znowu zmyło coś, zniknął w morzu jakiś gość. Hej, polisz góry tam, jaki znowu zmyło kram. Hej, znowu zmyło coś, zniknął w morzu jakiś gość. Postawcie mi na dzban,
Się stresuję, ale jestem tak podekscytowana. <laughs> Pełna wrażeń.
Jest! Brawo!
I przypomnę, tata siusiał do rzeczki.
No ten, weź.